Nasza orędowniczko, nasza opiekunko, Pani Jasnogórska, godzinę apelu stajemy przed Twoim obliczem, tutaj w Twojej świątyni. Chcemy dzisiaj powierzyć Ci, Matko, naszą wielką troskę i naszą wielką intencję. Przed chwilą zakończyła się Eucharystia, którą przeżywaliśmy we wspólnocie Kościoła Łódzkiego, w naszej archikatedrze. I ksiądz kardynał zlecił nam tę szczególną intencję, szczególną modlitwę. Modlitwę z jednej strony dziękczynienia za to wszystko, co dokonało się przez wizytę świętego Jana Pawła drugiego w naszym Kościele, łódzkim Kościele, w pamiętnym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Ale dzisiaj ta intencja naszego Kościoła to jest wielkie wołanie. Wołanie o kapłanów, wołanie o nowych powołanych, którzy nie będą się bali, aby powiedzieć Chrystusowi swoje tak, aby pójść za Nim, aby służyć w kapłaństwie Chrystusa, Kościołowi i ludowi Bożemu. Dzisiaj więc, Matko, polecamy Ci tę wielką troskę, tę wielką intencję, z którą stajemy przed Tobą, abyś upraszała u swojego Syna łaskę powołania dla wielu młodych, którzy będą chcieli służyć Kościołowi, będą chcieli służyć ludowi Bożemu w Chrystusowym kapłaństwie. Ale także nie wolno nam zapomnieć o powołaniach, które są powołaniami niewiast, kobiet do zgromadzeń, Dzisiaj Zgromadzenie Sióstr Sercanek przeżywa swoje wyjątkowe święto, bo przecież to są siostry sercanki, szczególnie polecone sercu Twojego Syna. Matko, bądź z nami, oręduj za nami, opiekuj się nami i zanoś te wszystkie intencje i prośby do Twojego Syna. Przez Twoje dłonie, przez Twoje serce chcemy to wszystko ofiarować i prosić o Twoje orędownictwo. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że w tym roku każda parafia otrzymała właśnie specjalny różaniec, ponieważ ksiądz kardynał i ci, którzy przygotowywali tę dobę eucharystyczną, doszli do wniosku, żeby właśnie każda parafia otrzymała specjalny różaniec jako znak tej modlitwy. I to, to, ten różaniec został przygotowany przez siostry karmelitanki i każda parafia otrzymała właśnie taki różaniec, który będzie też znakiem i taką zachętą do modlitwy w intencji powołań, ale właśnie przez wstawiennictwo Matki Bożej. Rozważać będziemy tajemnice radosne. Pierwsza tajemnica, zwiastowanie. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Maryja, zgadzając się na wolę Bożą, stała się żywym tabernakulum i nosi w sobie Chrystusa. Również i my w jedności z nią przyjmujemy do swojego serca jej Syna, który przychodzi do nas w Eucharystii. Módlmy się o to, abyśmy zawsze pragnęli obecności Chrystusa w naszych sercach.
Panie, dziękujemy Ci za to spotkanie. Dziękujemy Ci, że możemy tutaj modlić się z Tobą. Pragniemy teraz uwielbiać Cię, ale na początku tej modlitwy chcemy Ciebie prosić, abyś rozlewał obficie swoją łaskę w naszych sercach, aby Twój Święty Duch teraz na nas spoczął i tutaj nas prowadził podczas tej modlitwy. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty Niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie.